Kilkoro z Was pytało mnie ostatnio, jak to jest obecnie z tymi licencjami na Luminar Neo i z tymi upgrade'ami, Upgrade Pass, co to jest, jak to wszystko działa i o co tu chodzi. No więc postanowiłem nagrać na ten temat osobny film. Otóż obecnie, jeżeli jesteśmy nowym użytkownikiem i chcemy dopiero sobie kupić licencję na Luminar Neo, to mamy do dyspozycji tylko jeden rodzaj licencji, mianowicie licencję jednorazową. Skylum zrezygnowało zupełnie z oferty subskrypcyjnej, ponieważ stwierdzili, że zainteresowanie tym modelem było małe, nie bardzo im się to sprawdzało, ludzie woleli licencje jednorazowe, no i właśnie przy tym zostali. A więc obecnie tylko taką licencję mamy do dyspozycji. Co to oznacza, że to jest licencja jednorazowa? Dokładnie oznacza to to, że powrócono jak gdyby do takiego starego, tradycyjnego modelu sprzedaży licencji na oprogramowanie. Bo dawniej było tak, że jak chcieliśmy kupić jakiś program, no to się kupowało daną wersję i użytkowało się ją już właściwie na zawsze. W tej formie, w którą kupiliśmy, w tej wersji. A jak się za jakiś czas pojawiała jakaś kolejna, no to można było kupić właśnie jakąś aktualizację, upgrade, za jakieś tam mniejsze pieniądze niż normalnie kosztowała nowa wersja. I dokładnie tak samo jest w tej chwili z programami Luminar Neo, z programem Luminar Neo. Z tą jednak różnicą, że gdy kupujemy tą licencję jednorazową, to przez rok czasu mamy jeszcze prawo do korzystania ze wszystkich aktualizacji, które pojawią się w trakcie tego roku. I po upływie roku czasu mamy program z zainstalowaną tą najnowszą, jakby ostatnią aktualizacją, którą sobie zainstalowaliśmy na naszym komputerze i z tą wersją oprogramowania jakby zostajemy już na zawsze. Z jednym wszakże wyjątkiem. Po roku czasu kończy nam się możliwość korzystania z trzech narzędzi, dokładnie trzech narzędzi opartych o, uwaga, generatywną sztuczną inteligencję. To jest generatywne wymazywanie, generatywne rozszerzanie i generatywna zamiana. Wszystkie inne narzędzia oparte o sztuczną inteligencję zostają z nami, ale te trzy, które są oparte o generatywną sztuczną inteligencję, no właśnie po roku czasu nie mamy do nich dostępu. Możemy mieć do nich dostęp na nowo, jeżeli zdecydujemy się na zakup tak zwanego Upgrade Pass. I wtedy też mamy jakby wszystkie aktualizacje, czy dostęp do wszystkich kolejnych aktualizacji znowu przez kolejny rok. Jeżeli nie zależy nam na korzystaniu z tych generatywnych narzędzi, to wcale nie musimy tego kupować. Dobra informacja jest taka, że to są narzędzia o takim charakterze, które nie są właściwie potrzebne do takiej normalnej obróbki zdjęć. Ja na przykład chyba nigdy z nich nie korzystałem w mojej normalnej pracy, bo nie znajdują one tam zastosowania, nie są mi do niczego potrzebne. One bardziej służą, powiedzmy sobie, nie tyle do obróbki, co do przerabiania zdjęć. Jeżeli chcemy się bawić, jeżeli potrzebujemy zmienić jakiś duży fragment tego zdjęcia, no to wtedy to się może przydać. Ale to ma więcej wspólnego właśnie już może z jakąś grafiką komputerową niż z obróbką zdjęć.
I dla większości chyba amatorów i profesjonalistów nie jest to tak naprawdę do niczego przydatne. Jest to może ciekawy dodatek, ale nie robi to większego znaczenia jakby w codziennej pracy, czy to hobbystycznej, czy zawodowej w przypadku obróbki zdjęć. No wszelako, jeżeli w dalszym ciągu chcemy z nich korzystać, bo jednak nam się przydają, konieczny jest zakup tego Upgrade Pass. Upgrade Pass, ile to kosztuje? Kosztuje zazwyczaj mniej niż licencja na nowy program. Po prostu jest to jakby zakupienie aktualizacji. I tak jak kiedyś było, że na przykład nowy program powiedzmy dla równego rachunku kosztował tam 1000 zł, no to aktualizacja kosztowała 600, powiedzmy 60% tego, co kosztował nowy program. I tu jest mniej więcej podobnie. Możemy liczyć na podobne proporcje w cenie, to jeszcze zależy, bo czasami są właśnie jakieś promocje niezwykłe, gdzie ten Upgrade Pass jest w naprawdę dobrej cenie. No ale to już jest trochę kwestia szczęścia, w zależności od tego, czy akurat trafimy na taką promocję, czy nie. I doprecyzowując jeszcze temat aktualnie dostępnych licencji, tego co w nim jest, to chociaż wszystkie są jak najbardziej jednorazowe, to występują w trzech wersjach różniących się nieco zawartością. Zresztą popatrzcie. A więc widzicie właśnie takie trzy pakiety, które różnią się właśnie zawartością. Pierwszy po lewej w cenie 249 zł. To jest po prostu wieczysta licencja na komputer, gdzie mamy do dyspozycji Luminar Neo na komputerze stacjonarnym oraz jeden rok dostępu do narzędzi generatywnych, 100 kreatywnych dodatków. I co to są za kreatywne dodatki? To są na przykład nakładki tego rodzaju. Widzicie, możemy tutaj sobie dodać rodzaj takich na przykład prześwietleń i możliwości regulacji, ustawiania tego są bardzo duże, ponieważ tym się działa na warstwach. Nakładki i zwykłe, i eksperymentalne. Pakiet ustawień wstępnych, a więc presety. Bardzo, bardzo różne, bardzo, bardzo fajne, bardzo ciekawe. Pakiet ustawień wstępnych, powiedzmy sobie, na wycieczkę. Dalej, związanych z taką fotografią krajobrazową również, czyli presety cały czas. Inny rodzaj presetów. Kolejny rodzaj presetów, takie bardziej w klimacie, powiedzmy, Afryki i kolejne po prostu w bardzo, bardzo różnym stylu. Z tego co widzę, to one są naprawdę bardzo fajnej jakości i mogą być bardzo, bardzo fajnym narzędziem, które pomaga nam w pracy nad zdjęciami albo przynajmniej może stanowić bardzo dużą inspirację. Oprócz tego mamy kurs wideo Luminar Neo. I co to jest za kurs? Kreatywne techniki edycji zdjęć w Luminar Neo. Żeby za dużo tutaj o tym nie mówić, to jest to kurs, który pomaga nam nauczyć się robić właśnie tego typu obróbkę zdjęć. No, jest to bardzo dobra robota, że tak powiem. Kurs stworzony przez absolutnego fachowca w tej dziedzinie.
To już sobie sami przeczytajcie, kto to i co to. Znajdziecie tutaj informacje o twórcy. Moim zdaniem bardzo fajny, wartościowy kurs. No, ewentualny minus jest taki, że jest to kurs w języku angielskim. I w tym pakiecie za 249 zł mamy też wiosenną aktualizację w roku 2026, przynajmniej tyle. A co więcej mamy w kolejnym, tym środkowym, zaznaczonym na żółto, jako popularny. On się różni tym, że dodatkowo w cenie 299 zł, a więc powiedzmy, że tam 50 zł więcej, mamy jeszcze aplikację Luminar Mobile, a więc aplikację na urządzenia mobilne, czyli po prostu na smartfony i tablety. I w ramach tego mamy też możliwość korzystania z tego, co się nazywa ekosystem. Innymi słowy, zdjęcia zrobione telefonem czy tabletem i otworzone w aplikacji mobilnej i edytowane synchronizują się poprzez chmurę i są natychmiast niemal obecne w specjalnym folderze w wersji desktop na naszym komputerze i możemy je tam poddawać dalszej obróbce, ponieważ wszystkie narzędzia w wersji mobilnej są w pełni kompatybilne z tą wersją desktop. Bardzo fajne rozwiązanie. Reszta jest praktycznie taka sama. I wreszcie mamy taką wersję dożywotnią Max, która się różni od dwóch poprzednich tym, że dodatkowo mamy dostęp do biblioteki kreatywnej, a więc tam jest 1000 zasobów kreatywnych, presetów, nieb, lutów, nakładek oraz edukacyjnych kursów wideo dla Luminar Neo. Jeżeli chcemy przez rok czasu mieć dostęp do takiej biblioteki w dobrej cenie, no to mamy taką możliwość właśnie przy tej licencji dożywotniej Max. I to jest cała oferta, jeżeli chodzi o licencję na program Luminar Neo w wersji Ecosystem. Jeżeli więc jesteście osobami, które planują sobie kupić licencję na ten program, to od tych cen, które tutaj widzicie, możecie jeszcze odliczyć 10%, jeżeli tylko użyjecie mojego kodu rabatowego. Znajdziecie go oczywiście w opisie filmu i również w opisie filmu znajdziecie wszystkie niezbędne linki do aktualnie trwających promocji, które Wam gwarantują właśnie te ceny, które tutaj widzicie, minus kod rabatowy. Ale opowiem jeszcze o aktualizacji do poziomu ekosystem dla tych spośród Was, którzy już mają licencję na Luminar Neo. Jest tak, że część z Was wraz z zainstalowaniem ostatniej aktualizacji dostała wszystkie nowe narzędzia, łącznie z tym do odnawiania starych zdjęć i tak dalej, i tak dalej, a część z Was nie miała na przykład właśnie tego narzędzia do odnawiania starych zdjęć. I z tego, co ja zrozumiałem, chociaż temat nie jest dla mnie tak do końca jasny, to ci, którzy mieli plan subskrypcyjny albo licencję jednorazową w wersji Max, mają wszystkie narzędzia. A ci, którzy mieli licencję jednorazową w wersji innej niż Max, no niższej, no to czegoś tam właśnie nie mieli.
I w takim wypadku obecnie wymagane jest zakupienie właśnie tegoż Upgrade Pass. I uwaga, doskonale rozumiem, że jeżeli kupiliście sobie licencję jednorazową i nie minął jeszcze rok czasu i mieliście obiecane, że w ramach tej licencji przez rok czasu dostaniecie wszystkie aktualizacje, które się przez ten rok pojawią, no to możecie się czuć rozczarowani, bo tu nagle się okazuje, że jednak za coś trzeba płacić. W 100% się z wami zgadzam. Tak nie powinno być. Jeżeli się z tym czujecie źle, a trudno, żebyście się czuli dobrze, po prostu rozmawiajcie o tym z firmą. Piszcie do supportu i tłumaczcie im, że no, to jest trochę nie w porządku. Ja nie mam na to żadnego wpływu. Decyzję o tym wszystkim podejmuje ktoś z kierownictwa Skylum, a ja jako miłośnik i propagator programu mogę wam jedynie przekazać informacje. Czasami wiem o czymś wcześniej, nie zawsze o wszystkim mogę powiedzieć. Mogę wam jedynie powiedzieć, że program w niedalekiej przyszłości będzie się rozwijał w bardzo fajną stronę. Pojawią się zupełnie nowe funkcjonalności, które w moim przekonaniu będą naprawdę bardzo przydatne, jeżeli tylko zostaną fajnie zrealizowane. Nie mogę wam powiedzieć jakie. Ale przyszłość rysuje się ciekawie. No wracając do tematu właśnie tych aktualizacji do ekosystem dla obecnych posiadaczy licencji, tak to wygląda. No, z tego co wiem, relatywnie nieduża część z Was spotkała się z taką sytuacją, no ale szkoda, że coś takiego wyszło w ogóle. Trzeba z nimi rozmawiać. Nic więcej jakby nie mogę tutaj podpowiedzieć. I na sam koniec warto jeszcze przypomnieć, że my, użytkownicy programu Luminar Neo, mamy do dyspozycji bardzo bogatą bibliotekę różnych produktów dostępnych w sklepie Luminar Neo. Co to są za produkty? Wszelkiej maści presety, luty, nakładki, jakieś faktury i struktury, nieba, materiały szkoleniowe, kursy i tym podobne rzeczy. Jest tego naprawdę bardzo dużo i bardzo duża część z tego jest naprawdę bardzo dobra, bardzo dobrej jakości. Co więcej, często są tam organizowane różnego rodzaju promocje i świetne rzeczy można dostać w świetnych cenach. Trzeba tam po prostu zaglądać od czasu do czasu. Ja na przykład lubię luty, nie jestem wielkim miłośnikiem presetów, chociaż potrafią być bardzo przydatne i potrafią być na przykład świetną inspiracją w takiej sytuacji, gdy nie mamy za bardzo pomysłu, jak uatrakcyjnić zdjęcie, które ma w sobie potencjał, ale które czujemy i widzimy, że wymaga jednak jakiejś pracy. Zdarzyło mi się parę razy, że rzeczywiście skorzystałem z jakiegoś presetu, który nawet jeżeli nie pasował idealnie, to pokazał mi jakąś ścieżkę pracy nad tym zdjęciem. Zazwyczaj oznaczało to po prostu, że trzeba było ten preset sobie troszkę zmodyfikować, troszkę go dopracować, ale parę <laughs> razy rzeczywiście uratowało mi to skórę i to nawet w sytuacjach zawodowych. Tak mi się zdarzyło. Wolę wszakże luty, Jest tam też tych lutów do wyboru bardzo sporo i w moim skromnym przekonaniu są rzeczywiście w większości bardzo, bardzo dobre, więc warto się tym zainteresować. Jeżeli nie wiecie, co to są luty, to są jakby takie gotowe filtry kolorystyczne, tak można najkrócej powiedzieć, w jakimś konkretnym stylu. I niektóre działają bardzo delikatnie, niektóre działają dość intensywnie i potrafią w bardzo atrakcyjny sposób dodać czegoś takiego niezwykłego, czegoś filmowego albo czegoś magicznego do zdjęcia, no w zależności od tego, jaki był cel twórców tego luta. W każdym razie może to wpłynąć bardzo fajnie na charakter zdjęcia, nad którym pracujemy. Są tam też w ofercie bardzo fajne kursy dotyczące nie tylko obsługi Luminar Neo, ale na przykład w ogóle fotografii krajobrazowej. Jak do tego podejść, jak o tym myśleć, jak się tym zająć, jaki sprzęt mieć, jak kadrować, o świetle, o różnych porach, o jakich warto bądź nie warto robić. Warto się temu przyjrzeć. Jeżeli znajdziecie tam coś godnego waszej uwagi, prawdopodobnie można też skorzystać z kodu rabatowego, który znajdziecie w opisie filmu. I w ogóle, jeżeli jesteście zainteresowani obecnie w związku z Black Friday zakupem licencji albo Upgrade Pass, to wszystkie linki, które są do tego potrzebne, znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Uwaga! Ci, którzy chcieliby dokonać aktualizacji do wersji Ecosystem, a już mają licencję, dla Was jest osobny link. Jest szansa, że klikając w ten link dostaniecie tam dobrą ofertę. Mam nadzieję, że tak będzie. To wszystko, co chciałem Wam powiedzieć dzisiaj. Wszystkiego najlepszego, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!